Dlaczego Joe Biden zaprosił prezydenta Polski i premiera Polski jednocześnie na spotkanie? Czy w tle są jakieś bardzo ważne informacje, informacje wywiadowcze, informacje na temat tego, że wkrótce może dojść do wybuchu wojny Rosja kontra NATO? No właśnie, dzisiaj na temat nietypowego tak naprawdę spotkania. No, spotkania polityków mają miejsce, to jest oczywista sprawa, ale nietypowe, że prezydent Stanów Zjednoczonych spotyka się z prezydentem Polski, a także z premierem Polski. No właśnie, co tak naprawdę za tym się kryje, jakie są prawdziwe przyczyny tego spotkania? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat prawdziwych przyczyn spotkania tutaj Joe Bidena z prezydentem i premierem Polski. Oczywiście my takich prawdziwych przyczyn pewnie nie dowiemy się, być może po prostu po latach historia to odkryje, tak, być może w jakichś wspomnieniach, tak, po latach Andrzeja Dudy, czy po prostu premiera Donalda Tuska. Natomiast niewątpliwie jest to dziwna rzecz, dotychczas niespotykana, aczkolwiek w kontekście tego, co teraz się dzieje, z położenia geopolitycznego Polski, może ta sytuacja nie dziwić. A mianowicie, no, Joe Biden spotka się i z prezydentem Polski, i z premierem. Jest to dziwne, bo z reguły jak spotyka się, to tak, prezydent Stanów Zjednoczonych, no to z reguły ze swoim odpowiednikiem, a więc prezydentem danego państwa. A tutaj mamy spotkanie i z prezydentem, i z premierem. No tylko też jest sytuacja inna, bo przecież prezydent Polski, no to praktycznie jest prezydent, który jest od wielu lat, tak? Już nie może zostać wybrany na trzecią kadencję. No a premier to jest praktycznie, można powiedzieć, stary premier, bo już kiedyś był premierem, ale z nowego nadania, a więc jest premierem Polski od 15 grudnia tamtego roku. Więc może tu być kwestia tego, na przykład jeśli chodzi o porozumienie, tak, czy po prostu zakup sprzętu wojskowego, który na przykład Polska zrealizowała, ale to było za rządów Prawa i Sprawiedliwości, o czym na przykład jest poinformowany tutaj prezydent Polski jako zwierzchnik sił zbrojnych. No i może być kwestia praktycznie tutaj tak Donalda Tuska, czy na przykład Donald Tusk, rząd Donalda Tuska będzie kontynuował politykę, czy też pewne ustalenia, na które może zgodził się rząd Prawa i Sprawiedliwości. Przypomnę, że była taka wizja przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego, który mówi o tym, że rząd polski zdecydował się na coś, tak, na co nie będzie społecznej akceptacji, tak, co po prostu oburzy Polaków, ale będzie już za późno, ponieważ decyzja została podjęta. Więc być może po prostu rząd Prawa i Sprawiedliwości zgodził się na przykład na zaangażowanie polskiego wojska, żołnierzy w wojnę na terenie Ukrainy. No i tak naprawdę rząd Donalda Tuska przejął to w schedzie, tak, otrzymał to.
No i na przykład Joe Biden będzie chciał wysondować, będzie chciał po prostu się dowiedzieć, czy rząd Donalda Tuska będzie kontynuował te obietnice, które zawarł rząd PiSu, czy też nie. Oczywiście jest to moja swobodna interpretacja, bo my nie mamy na ten temat żadnych informacji. Natomiast no chyba nie jest to wszystko przypadkowe, że Joe Biden właśnie spotyka się z Tuskiem i Dudą akurat teraz, tak, kiedy też mają miejsce potężne manewry wojskowe, jeśli chodzi o państwa należące do NATO, gigantyczne, największe manewry od 1988 roku. Pierwsza sprawa, więc tam 90 tysięcy żołnierzy zaangażowanych w te manewry. Druga sprawa, że po prostu tak, tutaj napięta sytuacja, gdzie państwa europejskie chcą wysłać swoich żołnierzy na teren Ukrainy. Więc na pewno to będzie tutaj tak, na pewno tutaj będą informacje w kontekście właśnie Rosji, w kontekście po prostu tego, że Putin może zaatakować czy całe NATO, czy po prostu niektóre państwa, czy państwa na przykład nadbałtyckie, tak. Na przykład wywiad Estonii informował o tym, że Putin zwiększa liczbę wojska, jeśli chodzi o jednostki wojskowe na zachodzie kraju, co mogłoby oznaczać właśnie, że tak, czy mogło być właśnie symboliczne, że może się przygotować do potencjalnego ataku. No już pomijam kwestię tego, że po prostu w ogóle ta gospodarka zwiększyła obroty, tak, jakby, czy moce produkcyjne, powiem w ten sposób, jeśli chodzi o gospodarkę rosyjską, że oni po prostu trzykrotnie zwiększyli produkcję, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy, tak, po prostu i tak dalej, co już dawno powinno dawać nam po prostu taką lampkę ostrzegawczą, powinna się nam po prostu w głowie zapalać, bo jest to znane z historii. Podobną sytuację zrobił praktycznie Adolf Hitler przed wybuchem II wojny światowej, a więc tam na 2 czy 3 lata, czy kilka lat wcześniej, pomimo tego, że tam po prostu były ograniczenia z Wersalu, tak, jeśli chodzi o uzbrojenie, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy, no to po prostu te fabryki, można powiedzieć, nie tak przedwojenne niemieckie, tłukły masowo praktycznie ten sprzęt wojskowy, tak produkowały masowo na 3 zmiany. Tak samo tutaj teraz podobno 300% zostały zwiększone moce produkcyjne, jeśli chodzi o fabryki rosyjskie. No i też po prostu tam jest taki tak polityka, żeby ta gospodarka rosyjska, tak stawiać na to, żeby ta gospodarka była samowystarczalna, tak, czyli jakby po prostu Putin liczył się z tym, że może dojść do konfliktu globalnego Rosja kontra NATO, tak, i że po prostu kraj może być izolowany na arenie międzynarodowej, no i gospodarka musi być nastawiona taka, żeby się sama praktycznie wyżywiła, tak. No więc, no oczywiście tam Rosja będzie pewnie po prostu współpracować z jakimiś państwami, czy z Chinami, czy z Iranem, ale co do zasady po prostu tak, bardziej ta współpraca będzie oparta, jeśli chodzi o tutaj wojska, czy kupno na przykład dronu, czy sprzętu wojskowego, niż na po prostu jakby samowystarczalność, tak, tej gospodarki dla wyżywienia i po prostu jeśli chodzi o potrzeby tutaj zwykłych Rosjan, tak. Więc niewątpliwie tam jakieś zapadną ważne informacje. Teoretycznie można by powiedzieć, no tak, ale jeżeli Joe Biden ma jakąś ważną informację, to mógłby przekazać tą informację, czy jeśli chodzi o prezydenta Polski czy premiera praktycznie Polski, na przykład tutaj przez ambasadę, tak, czy na przykład drogą właśnie tą dyplomatyczną, czy na przykład przez tak szefowie wywiadu, służb wywiadu mogliby się spotkać i w ten sposób mogły po prostu tutaj uzyskać takie informacje. Chyba że tam zapadną po prostu pewne ustalenia, jeśli chodzi o Joe Bidena, które tak, na przykład Joe Biden po prostu tutaj tak, tutaj będzie chciał, żeby Polska w jakiś sposób się zaangażowała, na przykład wysłanie swojego wojska na teren Ukrainy, ale nie w ramach NATO, tylko w ramach faktycznie pomocy sąsiedzkiej, z tym, że po prostu Biden dawałby taką gwarancję niepisemną, że gdyby po prostu Polska została zaatakowana, to wtedy na przykład Stany Zjednoczone przyjdą z odsieczą, z pomocą, czyli takie można powiedzieć tutaj rozmowy, tak, nie w cztery oczy, a w sześć oczy, tak, między Bidenem, Tuskiem, a tutaj Dudą. I tak, i niepisane praktycznie zasady, tak, po prostu niepisane zasady, zaangażowanie i tak dalej. Być może to tak po prostu miałoby wyglądać, tak, że nam by się wydawało, że po prostu Polska się wystawia na odstrzał, że na przykład Polska i na przykład jeszcze jakieś jedno państwo wyśle swoich żołnierzy, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie, a być może jest to celowe działanie po to, żeby nie zaangażować całego NATO w konflikt, tak, z Rosją, a z drugiej strony, żeby po prostu zasilić tutaj żołnierzami po prostu, tak, armię, może nie armię ukraińską, tak, ale po prostu pomoc Ukrainie, bo wiadomo, że oni po prostu tracą tutaj ludzi każdego dnia, tak, na polu bitwy. No tak czy owak, ja powiem w ten sposób, moim zdaniem ta rozmowa na pewno będzie na niekorzyść dla Polski, tak, w swoich konsekwencjach, czy ze swoich skutkach prędzej czy później po prostu ona będzie niekorzystna dla Polski, tak jest po prostu moje zdanie. Jeśli chodzi o konsekwencje, jeśli chodzi o skutki tutaj dla Polski, to nic dobrego nie wróży, tak jest po prostu moje zdanie. Natomiast w ogóle to jest ciekawe pod względem dyplomatycznym, że po prostu ci dwaj panowie zostali zaproszeni, a więc prezydent i premier, i jeszcze mają lecieć jednym samolotem, tak? No już mieliśmy sytuację z katastrofą w Smoleńsku, gdzie po prostu ci ważni, ważni politycy i tak dalej mieli nie latać jednym samolotem, bo jak potem ma miejsce jakaś katastrofa, to po prostu wszyscy poginą, tak? Więc miało być tak, że te najważniejsze osoby miały latać w osobnych samolotach, żeby zminimalizować ryzyko, tak, no bo katastrofa potem może mieć miejsce, ludzie poginą, a państwo musi dalej funkcjonować, muszą być marszałkowie, premierzy, prezydenci i tak dalej, czy tam prezydent, tak? Więc tutaj, żeby po prostu nie robić takiej sytuacji, jak to miało miejsce podczas Smoleńska, tak, lotów do Smoleńska i katastrofy w Smoleńsku w 2010 roku. No jak widać, chyba historia niczego nas zbytnio nie nauczyło, bo z tych informacji, które się pojawiły w mediach, to podobno mają lecieć panowie wspólnym samolotem, no chyba że po prostu ostatecznie tak decyzja zostanie po prostu podjęta zupełnie inna i polecą osobnymi samolotami, tak. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. No moim zdaniem na pewno tam zapadną jakieś niekorzystne rozwiązania dotyczące Polski. Nie mówię, że na pewno to nie będzie tak, że po prostu politycy od razu wystąpią i powiedzą, co tam było podczas tego spotkania, tylko oni dopiero po prostu pewnie o tym dopiero się dowiemy po prostu po jakimś czasie, za parę tygodni, czy też za parę miesięcy, tak. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie.
To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Zresztą ja też jeszcze powiem taką ciekawą rzecz, że pytanie też jest takie, bo Biden może dać pewne słowo, na przykład Polska może się w coś zaangażować, znaczy w coś, na przykład w obronę tu Ukrainy. Biden może dać słowo, tylko pytanie, na ile jego słowo po prostu będzie ważne, skoro na przykład mają miejsce za chwilę wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych i Biden może przegrać te wybory, więc on może dać jakieś słowo, Polska po prostu podejmie pewne decyzje, a potem się okaże, że Biden już nie będzie u władzy i Polska będzie mieć po prostu tak, ale Amerykanie, wy nam obiecywaliście, że nam pomożecie, będziemy po prostu w sytuacji podbramkowej, a potem się okaże, że po prostu tak, Biden już nie będzie u władzy i Polska stanie sama na lodzie. No, oby taka sytuacja miała miejsce. Także tutaj rzeczywiście i prezydent Polski, premier Polski powinni zważyć na interes państwa polskiego, tak, ten interes powinien być na pierwszym miejscu, absolutnie. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.